Facet poszedł do galerii handlowej. Idąc po korytarzu, widzi, jak przygląda mu się śliczna kobieta. Podchodzi do niej i zagaduje. Witam. Czy skądś się znamy? Myślę, że jest pan ojcem jednego z moich dzieci. Facet myśli i po chwili mówi. Czy ty jesteś tą striptizerką, z którą kochałem się na barze podczas mojego wieczoru kawalerskiego? Nie, ja jestem nauczycielką pana syna. Zebranie zarządu w firmie. Panowie, proponuję, aby już nie robić testu na zwierzętach, bo to nieetyczne. Musimy zmienić taktykę, dać ogłoszenie i na pewno pojawią się chętni. Ale dlaczego niby mamy zaprzestać testów na zwierzętach? Przecież wszyscy tak robią, nawet firmy farmaceutyczne. Szefie, ale jest drobna różnica między nimi a nami. Oni produkują leki, a my wibratory. Przychodzi dziewięćdziesięcioletni facet do lekarza. Gdzie pan był przez rok czasu? Siedziałem w więzieniu. Pan w więzieniu za co? Za gwałt, gosposia mnie oskarżyła. Naprawdę pan ją wykorzystał? No nie, ale tak mi to pochlebiło, że się przyznałem. I tylko rok za gwałt pan dostał? Nie, za fałszywe zeznania. Przychodzi dziewięćdziesięcioletni dziadek do lekarza. Lekarz go bada i mówi. Pije pan alkohol? Zdarza się raz w roku pięćdziesiątkę koniaku. A pali pan? Raz w roku na święta cygaro. A jest pan aktywny seksualnie? Tak, jestem. To obawiam się, że z połowy aktywności będzie musiał pan zrezygnować. W sercu wykryłem szumy. A z której połowy? Z patrzenia czy myślenia? Spotkali się koledzy na ławce i piją piwko pod blokiem. Jeden z nich mówi. Mój dziadek mówi, że kiedyś to było lepiej. Jako młody chłopak utrzymywał całą rodzinę. Za dziesięć złotych miał dużo sera, słodyczy, szynki, chleba i owoców. A teraz czasy się zmieniły. Wszędzie te lustra i kamery. Rodzina oddała starego ojca do domu opieki. Ojciec na drugi dzień od rana zaczął się przechylać na fotelu, wpierw na lewą stronę, ale podchodziły do niego dwie kobiety i ustawiały go do normalnej pozycji. To za chwilę przechylał się na prawą stronę, ale sytuacja się powtórzyła. Szybka reakcja kobiet i dziadek znowu był przestawiony. Na kolejny dzień przyjeżdża rodzina i zaczynają wypytywać ojca. Jak ci tu, tato, dobrze? Jedzenie dobre dają? Masz spokój? Tak, wszystko w porządku, tylko nie wiem dlaczego, ale nie dają mi puszczać bąków.